Cześć Wam, przychodzę dzisiaj do Was y, życiowym tematem. Przyznam Wam się szczerze, że długo y, się zastanawiałam, czy nagrać Wam ten filmik, ponieważ y, zdaję sobie z tego sprawę, że po opublikowaniu na YouTube y, mogę się y, spodziewać hejtu. Y, no ale mimo wszystko postanowiłam, y, że nagram, że chciałabym się z Wami podzielić paroma rzeczami, które, y, które są w naszym kraju, które powinny wyglądać inaczej, a niestety wiele spraw jest zamiatane pod dywan, wiele spraw jest tylko mówiono, mówione, że się zmieni, się nie zmieniają, a to bardzo utrudnia, e, utrudnia niektóre rzeczy dla osób z niepełnosprawnością. Ale póki co chciałabym, chciałabym się z Wami podzielić właśnie tutaj moim kalendarzem, znaczy się chciałabym Wam pokazać, że właśnie w tym roku tak wygląda mój kalendarz, bo co roku drukuję kalendarz z moimi zdjęciami i właśnie tak, tak w tym roku wygląda mój kalendarz. Tak jak już wiecie, byłam w listopadzie na sesji zdjęciowej w Poznaniu. Zostałam wybrana jako jedna z kandydatek do zdjęć w Fundacji Błyskowicza, ale niestety tamten kalendarz się jeszcze nie, nie, nie ujawnił do sprzedaży i pewnie się już nie, nie ukaże. No ale cóż, ale mam swój, który co roku drukuję i z niego jestem zadowolona. Chciałam, chciałam Wam właśnie go pokazać, jak, jak w tym roku się prezentuje. Kto jest ciekawy, to może właśnie obserwować mnie na moim Instagramie i tam co miesiąc w relacji właśnie jest wstawiana kolejna kartka w kolejnym miesiącu. Także zapraszam serdecznie na mój profil. A teraz może przejdę do tego tematu, o którym Wam wcześniej mówiłam, że chciałabym się z Wami podzielić. Bo powiem Wam szczerze, że irytuje mnie, jak słyszę raz, drugi, trzeci, że a, niepełnosprawni mają dobrze, bo to jest zmieniane, tamto jest zmieniane, nie, zmieniane. Tak, oczywiście zgadzam się z tym. Dużo rzeczy się zmienia na plus i to się chwali. Ale pewne rzeczy są i się nie zmieniają, co mnie bardzo boli.
I wiele innych osób też, też powiem szczerze, że to dotyka i, i właśnie e, posiadam takie informacje, że tych osób jest coraz więcej. Mam tutaj też między innymi na myśli wizyty u ginekologa. Powiem Wam, że to jest porażka. Jak, jak podchodzą, co po niektórzy lekarze ginekolodzy do wizyt kobiet na, wózk, na wózkach podczas takich wizyt. E, powiem Wam, że ja miałam parę takich e, właśnie mm, nieprzyjemnych e, sytuacji. E, mogę Wam tylko przytoczyć ostatnią e, taką nieprzyjemną sytuację, gdzie mm, jedną z wielu, gdzie poszłam do ginekologa na, na taką profilaktyczną wizytę. No i już y, widziałam wzrok tego lekarza, jak wjechałam i już widziałam, że, że coś będzie nie tak. No i po, po wywiadzie pan doktor y, poprosił mnie o to, żebym przygotowała się do badania i dostała się na fotel ginekologiczny. A ja powiedziałam y, do, do lekarza, że y, ale jak ja mam się dostać na ten fotel, że mm, czy mógłbym mnie zbadać na kozetce, tak? Bo, bo widzę, że nie ma ani podnośnika, y, ani nie zapytał, jak mi pomóc, więc y, tylko powiedział, że mam się dostać na ten fotel. Więc ja się zapytałam, czy nie może y, mnie zbadać na kozetce. To powiem Wam szczerze, tak zareagował, jakby go ktoś oblał wrzącą wodą. Że jak to, a gdzie ja mam swojego asystenta, jak ja sobie to wyobrażam, takie badania na kozetce, yy, chyba naprawdę sobie nie zdaję z tego sprawy, że takie badanie nie jest adekwatne, yy, że, że on mnie nie zbada i tak dalej. Powiem Wam tak. Po pierwsze, ten lekarz sobie nie zdaje z tego sprawy, że nawet, yy, nawet przychodząc z osobą yy, drugą, w sensie osobą, która miałaby mi pomóc, bo byłoby to dla mnie krępujące, żeby po prostu ktokolwiek by to był, dla mnie już i tak wizyta u ginekologa jest wystarczająco krępująca i jeszcze do tego osobę mieć towarzyszącą, która miałaby mi pomóc, no a po, a po drugie, jak taka osoba miałaby mnie podnieść i jakby mnie miała wsadzić na, na taki fotel ginekologiczny. Powiem Wam szczerze, że ten lekarz się taki był opryskliwy, arogancki, że zaczął negować, pytał się, gdzie ja do tej pory byłam badana. No ja, ja powiedziałam gdzie i że byłam badana na kozetce z racji tego, że no wiadomo, że poruszam się na wózku i że no po prostu Tak było, tak było wygodnie, komfortowo i dla lekarza, i dla mnie, prawda? No to pan doktor oczywiście wszystko znegował. No, no i zapytałam się, czy mnie zbada. On powiedział, że nie ma takiej opcji. No to ja y, wzięłam swoją dokumentację, podziękowałam i wyjeżdżam. A pan doktor się pytał, a gdzie ja się wybieram? Ja powiedziałam, że wychodzę. Skoro nie chce mnie zbadać, to wychodzę. No i wyjechałam z tego gabinetu. Powiem Wam, że znam osoby, wiele takich osób, które miało, miały podobne sytuacje do moich, jeszcze bardziej przykre, bardziej upokarzające i powiem Wam tak, bo ktoś z Was by mógł powiedzieć, no a po prostu, a co by miał ten lekarz zrobić? Oczywiście, żyjemy teraz w takich czasach, gdzie gabinety ginekologiczne mogą się starać o dofinansowanie, o dotacje na podnośniki takie, na akumulator, gdzie mógłby mnie lekarz przypiąć w takie szelki i po prostu podnieść mnie tym podnośnikiem i po prostu wsadzić na fotel, tak? Że, że są różne dotacje, są pomoce właśnie dla lekarzy, jak pomóc kobiecie niepełnosprawnej w czasie takiej wizyty. Tylko nie rozumiem, dlaczego po prostu nawet nikt się tym nie przejmuje, tak? Że jak, ta, jak taka kobieta się czuje, kiedy pójdzie do lekarza, ginekologa, nie dość, że jest zestresowana całą wizytą, to jeszcze po prostu musi ją spotykać takie zachowanie, więc no to jest karygodne. Ja wiem, że fundacja, że fundacja Stowarzyszenie Kulawa Warszawa wiele działa i, i w tym temacie właśnie, że wiele gabinetów zostało w Warszawie przystosowanych, lekarze są właśnie doszkalani, jak pomóc takiej kobiecie podczas wizyty i żeby ta wizyta przebiegła po prostu normalnie, komfortowo i bez żadnych dziwnych jakichś takich, jak to powiedzieć, jakichś takich dziwnych konwersacji niepotrzebnych. Powiem Wam, że to jest porażka z tym ginekologiem, naprawdę. Ja bardzo mnie ten temat boli, bo jak my mamy kobiety na wózku się badać, skoro jest takie podejście, tak, że ten lekarz sobie nie zdaje z tego sprawy, że jak, no oczywiście mogłabym przyjść z osobą towarzyszącą, ale że to jest dla mnie podwójnie stresujące, upokarzające i tak dalej, tak? Że każdy gdzieś, pomimo swojej tam dysfunkcji, każdy gdzieś tam ma swoją prywatność i intymność, tak? Druga sprawa, kochani, która też bardzo kuleje, to to, że w przychodniach, w szpitalach, co po niektórych w ogóle nie ma wagi do ważenia osób na wózkach bądź leżących. To jest, to jest paranoja kompletna. Powiem wam, że pierwszy raz od chyba dwudziestu lat byłam zbadana, nie zbadana, tylko zważona. Dwa lata temu, jak byłam w szpitalu we Wrocławiu na takiej wadze krzesełkowej, że ja wreszcie się ucieszyłam, że ktoś mnie zwa- że ktoś mnie po prostu zważy. Bo ja już miałam taki pomysł, możecie się teraz śmiać bądź nie, ale ja już nie wiedziałam, gdzie ja mam się zważyć. No bo jak mam się zważyć? Prawda? Nie, pytałam się w przychodni, u mnie nie mają, nie mają możliwości. Pyta, byłam w szpitalu w Szczecinie, nie mają, nie mają takiej możliwości. No byłam, dopiero we Wrocławiu mnie, zwa, mnie zważyli. Bo po prostu jak mi podawano narkozę do rezonansu w Poznaniu, no to pytali, pytali mnie o wagę. To ja nie znałam swojej wagi, mogłam powiedzieć tylko mniej więcej taką, którą miałam sprzed dwudziestu lat, ale to wiadomo, że to nie było po prostu takie miarodajne. No i lekarka mi dawała po prostu narkozę tak po prostu, tak mniej więcej ile mogę ważyć, bo nie, bo nie miałam możliwości zważenia się. I możecie się teraz śmiać, ale ja miałam taki pomysł, żeby już iść do weterynarza, który ma wagę podłogową i po prostu tak się zważyć, bo, bo nie, nie miałam innego pomysłu na to. I dopiero trafiłam do szpitala we Wrocławiu, dopiero tam mają taką wagę krzesełkową, gdzie ja bardzo się ucieszyłam, że wreszcie będę zważona. Naprawdę, kochani, to jest wielki problem. I to nie jest tylko teraz moje, moje tutaj, tutaj wylewanie do was żali, bo wiem, że wiele osób na wózkach w wiele, w wielu rejonach Polski ma podobny problem jak ja, że po prostu, że, że nie ma się gdzie zważyć. No nie ma się żywcem gdzie zważyć, naprawdę. I powiem wam, że yy, właśnie Stowarzyszenie Kulawa Warszawa yy, zorganizowali coś takiego, że yy, podali taką listę w internecie, w jakich, w jakich miastach i gdzie można się zważyć. W danym momencie y, zrobili po prostu taką akcję y, ważenia osób na wózkach, bo przychodnie nie mają, nie mają możliwości, szpitale nie mają takiej możliwości. To jest po prostu jakaś paranoja kompletna. Dla mnie po prostu to powinno być na porządku dziennym, tak? Ja nie mówię, że każda przychodnia w danym mieście miałaby mieć takie coś, ale chociaż jedna przychodnia, jeden szpital mógłby mieć takie, taką właśnie wagę, bo to jest, jak to ma funkcjonować? Jak, jak mamy funkcjonować? Płacimy takie same składki Z U S i tak dalej i dlaczego my nie mamy podstawowych, podstawowych usług zapewnionych?
Że nie możemy się zważyć. Jak? Jak, jak to ma funkcjonować? I jeszcze wam powiem jeszcze jedną rzecz, że ja jak miałam skierowanie na rentgena płuc, no i zadzwoniłam do, do przychodni, gdzie miałby się odbyć ten rentgen. Wszystko ładnie, pięknie, przychodnia przystosowana, podjazd i tak dalej. No i, no i tam właśnie zostałam skierowana. Ja dzwonię przed tą wizytą i mówię do pana, że chciałabym się e, zapisać na rentgen płuc. E, tylko tutaj taka jeszcze informacja m, dla mnie istotna, że e, żeby pan e, wiedział, że jestem osobą na wózku i czy mają taki odpowiedni rentgen, który tak nisko y, po prostu można ustawić do osoby y, po prostu na wózku. On do mnie mówi, proszę panią, ale będzie problem, żeby, żeby pani rentgena zrobić, bo my nie mamy takiego sprzętu. Ręce mi opadły. I co w takiej sytuacji zrobić? Ja mówię, no to co teraz y, zrobimy? A on mówi, proszę się udać do lekarza rodzinnego, y, niech on pani da skierowanie do szpitala. Ja w szpitalu y, jest, y, jest taki rentgen, który się robi osobom nawet leżącym. Ale żeby pani zrobili ten rentgen, to, to po prostu to nie jest tak, że od ręki pani dostanie, bo by musiała pani, być pani na jakiejś podstawie przyjęta do szpitala. No ale żeby to było szybko, to żeby wpisano, że na oddział covidowy. Bo to był jeszcze czas covidu wtedy. No a ja mówię, ale jak? Po prostu, jak, no, jak nie ma fizycznie takiego sprzętu? Ja mówię, to, to co osoby na wózkach mają nie robić sobie rentgen, rentgena płuc, bo nie macie państwo to, y, takiego sprzętu? I ja po prostu w tych nerwach, w tej y, irytacji mojej zirytowałam się tak, że powiedziałam do pana, że dobrze, to ja w takim razie przyjadę, mimo wszystko chcę zobaczyć, czy jednak ten sprzęt nie da rady zrobić. Po prostu trzeba znaleźć wyjście, że ja muszę mieć zrobiony rentgen i po prostu no, trzeba znaleźć jakieś wyjście z tego. Że ja nie będę kombinować, że mam być przyjęta do szpitala bez, bez jakiegoś konkretnej, yy, znaczy bez jakiejś konkretnej choroby. Mam być przy, przyjęta do szpitala tylko, tylko dlatego, że mają mi zrobić rentgen płuc?
No i yy, wiecie co, ja po prostu pojechałam do tej przychodni. Pojechałam, yy, no i pan zaczął ustawiać, ustawiać, no i w pewnym momencie yy, dało się ustawić to, yy, to urządzenie, ten rentgen. I mówi, ojeju, jak dobrze, że pani przyjechała, bo ja nawet nie miałam świadomości, że nasz sprzęt, który dostaliśmy, yy, ma taką funkcję, że może zjechać tak niziutko, żeby, żeby, że można będzie bez problemu zrobić pani rentgen płuc. To nawet, yy, nawet po prostu personel nie ma świadomości, że mają taki sprzęt i że od razu mnie chcieli odesłać z kwitkiem. Wierzcie mi bądź nie, wiele jest takich miast, gdzie, gdzie, na, gdzie naprawdę po prostu osoby z niepełnosprawnością y, są odkwi- y, odsyłane z kwitkiem, no bo albo personel nie ma świadomości, albo po prostu nie mają takiego sprzętu. I co ma taka osoba zrobić? Co ma umierać? No bo nie rozumiem, yy, nie rozumiem czegoś takiego. Bo albo, yy, albo są schody, albo nie mają sprzętu, albo po prostu, yy, albo są yy, nie, nie, niedoświadczeni, jak takiej osobie pomóc, gdzie ją skierować, co zrobić. To jest po prostu karygodne. Ja naprawdę, mnie to tak yy, irytuje, że postanowiłam wam nagrać ten filmik. Pomimo tego, że zdaję sobie z tego sprawę, że mogę być zhejtowana. Ale naprawdę, żebyście mieli, kochani, świadomość, że takie sytuacje w dwudziestym pierwszym wieku się jeszcze zdarzają i że naprawdę yy, ja wiem o tym, jestem poinformowana, że są różne dotacje i tak dalej, że można skorzystać z różnych dofinansowań, yy, dotacji, do różnego sprzętu, yy, są pomoce i tak dalej, ale dlaczego z tego przychodni nie korzystają? Dlaczego lekarze z tego nie korzystają? Dlaczego my na wózkach osoby, bądź osoby starsze, schorowane muszą być, muszą być skazane na takie sytuacje nieprzyjemne, tak? Bo ja powiem wam szczerze, że yy, naprawdę jak ja mam iść do... Ja naprawdę jestem taką osobą, że chodzę profilaktycznie do ginekologa na przykład na badania i jak ja mam iść do ginekologa, to ja po prostu yy, mam stres podwójny, bo ja nie wiem, czy jak, z czym ja, z czym ja się po prostu y, będę musiała zmierzyć, że lekarz mi powie, y, że a po co przyszłam do ginekologa, tak jakby y, y, kobieta na wózku y, nie musiała się badać, albo po prostu, że on mnie nie zbada. To jest dla mnie jakaś paranoja kompletna. Naprawdę, kochani, i dlatego chciałam się z wami tym podzielić, że są takie sytuacje i właśnie na, na Instagramie można sobie zobaczyć działania Stowarzyszenia Kulawa Warszawa. Oni naprawdę dobrą robotę robią, dużo działają w tym temacie, żeby to jednak się zmieniło, ale Mam to świadomość, że w takich miejsc, mniejszych miejscowościach jest to bardzo duży problem, bo y, osoby pojedynkę nie mają siły przebicia, tak? Ja, ja próbowałam w swoim mieście coś zrobić, ale jak ja właśnie pokierowałam, y, gdzie można, y, napisałam do Urzędu Miasta, y, y, pokierowałam, gdzie mogłam się o taką dotację y, po prostu ubiegać i tak dalej. Y, niby na początku było, był jakiś kontakt i tak dalej z Urzędem Miasta, że tak, że oni są chętni, że oni z tego skorzystają i tak dalej, ale później nagle się temat urwał, tak? Bo temat niewygodny, bo tak jak u mnie w mieście się chwalą w Urzędzie Miasta, że tak, że, że nasz szpital dostał jakieś tam dotacje, że, że na oddziale takim, takim zrobili to i tamto, tak, stoły operacyjne nowe, jakieś coś tam nowe, coś tam nowe, a jak ja poszłam na zabieg po prostu ginekologiczny, to, to powiem wam szczerze, że byłam zszokowana, bo nie mieli dla mnie łóżka, bo byli, bo, bo były tak wysokie łóżka i stare, że nie miały hamulców, że ja nawet bym nie miała jak się oprzeć, żeby się przesiąść z wózka na łóżko. Nie mieli po prostu takiego łóżka. Ja, a w ogóle jak mi pielęgniarka zobaczyła na izbie przyjęć yy, i od razu z takim oburzeniem, a pani do nas? Tak jak ja, yy, yy, kobieta na wózku, yy, nie miałabym prawa być na oddziale ginekologicznym, bo co? To jest po prostu karygodne, karygodne. No, naprawdę, dwudziesty pierwszy wiek, a takie podejście. Kochani, yy, naprawdę musiałam to wam powiedzieć, bo, wie, bo słyszałam yy, wiele takich właśnie komentarzy, że tak, tyle się robi dla niepełnosprawnych. Yy, tak, widzę to, że, że wiele się zmieniło od czasu, kiedy byłam nastolatką, kiedy byłam dzieckiem, ale są tematy, które o nich się mówi, ale wiele ludzi, wpływowych ludzi udaje, że tego nie słyszy, tak? Że po prostu, że nie ma tematu, a jest duży problem. Naprawdę, bo, bo to by musiało być jakoś rozwiązane. A jeszcze tym bardziej, że są możliwości do zmian na lepsze. I trzeba zmienić też myślenie ludzi, lekarzy, bo po prostu bo to jest karygodne, żeby lekarz po prostu nie wiedział, jak pomóc osobie, yy, osobie na wózku. No, słyszałam kiedyś też taki tekst. Yy, wie pani co, ja pani nie, nie zbadam, bo ja po prostu nie wiem jak. Tak jak ja bym była inną kobietą niż, niż każda inna.
To jest po prostu smutne i irytujące, naprawdę. Kochani, także mm, obojętnie jaka będzie wasza reakcja, po prostu chciałam, chciałam, żebyście się y, mieli, mieli świadomość tego, że są takie sytuacje, że to nie jest takie proste, że, że właśnie, że jak się y, tutaj do was uśmiecham, y, nagrywam i tak dalej, y, jestem pozytywna i tak dalej, to się nie zmierzam z, z takimi sytuacjami, że, że, że doceniajcie swoją sprawność, doceniajcie to, co macie, swoje zdrowie, bo naprawdę y, y, być osobą na wózku, osobą chorą i, i to naprawdę trzeba się zmierzyć, y, tak jak ja to mówię, y, z czymś wielkim. Y, poza tym y, z podejściem ludzi w społeczeństwie to po pierwsze, po drugie z różnymi innymi y, rzeczami i trzeba być naprawdę silnym człowiekiem, y, żeby podwójnie, żeby żyć y, po prostu z jakąś dysfunkcją y, w naszym kraju, więc y, kochani, ale nie zamierzam się poddać. Będę, będę walczyć, będę uświadamiać ludzi, że, że, że osoby z niepełnosprawnością świetnie żyją, świetnie sobie radzą i naprawdę dążą do swoich celów. I właśnie dlatego powstał mój kanał, powstał mój blog, po to, żeby po prostu, żeby pokazać społeczeństwu, jak to wygląda, że to i, i są dobre y, chwile, i są te złe chwile, ale trzeba żyć, trzeba się cieszyć życiem, trzeba się cieszyć y, każdą chwilą i trzeba y, po prostu mieć dystans do siebie, kochani. E, także y, mam nadzieję, że zrozumieliście mnie, e, że nie odbierzecie tego negatywnie, ale mm, powiem wam szczerze i otwarcie, że jest mi trochę lżej na sercu. Być może y, po prostu mm, będziecie mieli szerszy pogląd na temat, na, na, no właśnie na temat życia osób y, na wózkach, y, osób chorych, że takich sytuacji jest tysiące, naprawdę, y, gdzieś nierozwiązanych, y, gdzieś utrudniającym ludziom y, życie, ale y, trzeba iść do przodu, trzeba y, walczyć o swoje. Tego się nauczyłam od życia, że trzeba walczyć o swoje i o, o, o swoje i o innych ludzi również, żeby to naprawdę szło w dobrą stronę I żeby ułatwić sobie to życie, które i tak nie jest łatwe, prawda? Kochani, także ja, ja się cieszę, że mogę do Was tutaj porozmawiać, że mogę się z Wami tym podzielić, że jesteście tutaj, że, że w komentarzach też piszecie swoje zdanie, wspieracie mnie, to jest ważne. Także kochani, ja Wam dziękuję za to, za, za to właśnie, za to grono, które stworzyliśmy na moim kanale. Mam nadzieję, że, że za jakiś czas będzie nas coraz więcej, do czego bardzo serdecznie zachęcam, żeby subskrybować mój kanał, bo to jest dla mnie motywujące i, i fajne, tym bardziej, że ja lubię ludzi, lubię kontakty, lubię po prostu mm, właśnie rozmowę, tak jak ta, dzisiaj do Was przyszłam porozmawiać. Yy, <laughs> powiem wam szczerze, że już się troszkę za wami stęskniłam i sobie pomyślałam, a nagram filmik, yy, obojętnie jaki, jaki będzie yy, tego finał, yy, chcę właśnie się z wami podzielić. Także kochani, życzę, życzę wam miłego niedzielnego popołudnia, yy, fajnej pogody na, yy, za okienkiem yy, na, następ-, na nadchodzący yy, tydzień, pogody, ducha, spokoju w serduszku, uśmiechu na twarzy, no i wszystkiego dobrego. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji. No i kochani, jeszcze raz tak jakby zachęcę Was, jeżeli, jeżeli znacie osoby, bądź sami się rozliczacie i nie macie na kogo oddać, to polecam siebie. Właśnie te wszystkie środki z półtora procenta przeznaczam na moją intensywną, systematyczną rehabilitację, co, co daje mi lepsze funkcjonowanie na co dzień, że mogę sobie radzić tak, jak sobie radzę. Kochani, jeżeli potrzebujecie danych do przekazania półtora procenta dla mnie, zapraszam Was na mojego bloga Niepełnosprawność na obcasach. Tam w nagłówku mojego bloga jest, są właśnie namiary, to spokojnie możecie sobie zapisać i, i po prostu no, mieć do przekazania, do przekazania właśnie tego półtora procenta. Także kochani, bardzo mocno Was ściskam, buziaki przesyłam i, na, i do następnego filmiku. Pa, pa!